Dobra. Nagrywane po raz czwarty. Witam, z tej strony Papa Pawian. A to jest ostatnia bitwa I S U sto trzydzieści, czołgiem, który, dosta- który dostałem na wypożyczenie od W G na siedem dni. Czołg, który jest dostępny tylko i wyłącznie dla moderatorów World of Tanks. Moderatorów na oficjalnym Discordzie, Twitchu, oficjalnym forum gry i chyba YouTube'a, ale nie, nie jestem w stanie twierdzić tej, tej informacji. Mm. Przez jedenaście lat gry, gry ten czołg wyjechał na randomy na sześćdziesięciu trzech kontach. W tym na przykład ja i Skill for L T U mieli, mieliśmy wypożyczony ten czołg na po to, by go zmarkować. Skill markował go jakieś trzy lata temu, teraz ja go dostałem do markowania. Zobaczymy. Wymagania dosyć niskie ten czołg ma.
To musiał poczuć.
Dostał. S. Gdzieś tu jest L C w krzaku. Czy po tej, czy po tamtej stronie. Mogę H E K zamontować. Ten czołg jest na tyle wyjątkowy, że na pociskach specjalnych mają mniej penetracji, a więcej obrażeń, tak jak i na sto Y. Dzięki Mikołaj za setunia. Niech mnie teraz złapią na otwartym. Niech zginę sobie. Nasze dwie buraski giną. Trzy buraski, nie, Udes i dwie buraski. Ojeju.
Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
Czołg wolny. Ultra D P M-em. Z dobrym skupianiem i celnością zero dwadzieścia dziewięć.
Weszło jak masło, przeciwnik oberwał.
Jak na działo okrętowe sto trzydzieści milimetrów. Brzmi dosyć dobrze.
To musiał poczuć.
Hmm. No nie, to by było zbyt piękne. Jakby taki pocisk siadł. Nie znaczy, że nie będę próbował dalej. Pikselka.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Na buraskę powinienem mieć załadowany ten z mniejszą penetracją. Pocisk.
To musiał poczuć.
O, siadło. O dziwo. Lansen mnie spotnął. Wydaje mi się, że mogę przejechać sobie na lewą stronę w tym momencie. Też nie, oni dalej L C K mają bez spota. Więc tak naprawdę ten L C K może być obok mnie. Buraska dostaje od W Z, prawdopodobnie W Z ją spotuje. A. No, mnie też. A oni teraz mogą podjeżdżać sobie do przodu. Zobaczmy, czy to na pewno W Z była. Nie. To nie była W Z. L C gdzieś tu siedzi. Prawdopodobnie tutaj. No to przeciwnicy sobie mogą teraz podjechać na blisko. Wychylę tak. Głupi ma zawsze szczęście? Chyba tak, bo właśnie wbiłem trzy moe. Chociaż powinienem nie żyć. Mhm. Aż Timek to chyba D C dostał.
Progetto może tu stać na blisko. E. Albo Progetto, albo Burasko. Na haekach coś. To nie co. Hello, Burasko na open. Mnie nie spotuje, więc musi być gdzieś w tym miejscu. Albo w ogóle już go tu nie ma. A raczej bym obstawiał, że gdzieś tu siedzi. Cztery T D ki bez spota.
Kurasek już próbował gdzieś w wizjera go trafić. Teraz drugim pociskiem chyba nawet trafił, ale nie przebił. Chciałbym tam odjechać, to bym go orał. Kto tu siedzi? Okej. Ciekawe, czy dostało chociaż jedną pechę ode mnie. How to be that, that useless like this team. Żebym ja chociaż miał wieżę, to bym mógł tu coś próbować robić, jakieś pechy. Ale jestem dedekiem bez wieży, bezużytecznym wytworem natury. Bezużytecznym w dziewięćdziesięciu pięciu procentach bitew.
Wynośmy się stąd.
Jeden z najrzadszych czołgów w grze. Hura. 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 O, Remo dostał jedną, był na strzał. Mogłem szybciej strzelić w tamto miejsce. Ale nie strzeliłem, on mnie strzelił. Zginąłem. O, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt pięć średniego, czterysta dwadzieścia cztery spota, pięćdziesiąt procent win ratio, sto cztery bitwy. Słabo. Bardzo słabo. A wszystko spadło z dzisiaj. Hejo.